Łatwe definiowanie składników płacowych w iPersonel. Jeśli chcesz, by system automatycznie wyliczał wynagrodzenia i usprawnił pracę Twojego działu kadrowo-płacowego, poznaj moduł Płac. Z tej prezentacji dowiesz się, jak zautomatyzować naliczanie wynagrodzeń, jak modyfikować składniki płacowe, jak dodać nowe składniki płacowe, jak analizować listę płac i sposób naliczania wynagrodzenia. Z iPersonel naliczanie wynagrodzeń w Twojej firmie może odbywać się w pełni automatycznie. Jeżeli raz zdefiniujesz odpowiednie składniki płacowe, system będzie to robił w kolejnych miesiącach bez Twojej ingerencji. By przejść do ustawień składników płacowych, wybierz z modułu Płace Stałe dane. Następnie z zakładki Naliczanie płac, znajdującej się po lewej stronie, kliknij w kartę Definicje składników płacowych. W tym miejscu masz dostęp do pełnej listy definicji składników płacowych, które mogą być wykorzystane do naliczania wynagrodzeń pracownikom. Znajdziesz tam takie składniki obligatoryjne jak składki ZUS, dodatki za nadgodziny, stawki podatku dochodowego czy koszty uzyskania przychodu. Z lewej strony ekranu znajduje się spis dostępnych operacji. Możesz tu dodać nowy składnik, edytować lub skopiować składnik już istniejący. Wybierając edycję składnika płacowego, przejdziesz do okna pozwalającego na jego modyfikację. Masz do wyboru wiele opcji. Możesz ustalić typ wartości, a więc określić, czy dany składnik będzie wyrażony w postaci konkretnej wartości, zdefiniowanej w systemie zmiennej obliczeniowej, czy funkcji zdefiniowanej przez użytkownika. Po wyborze funkcji obliczeniowej pojawi się zakładka Funkcje, pozwalająca na podgląd lub modyfikację algorytmu obliczeniowego danego składnika. W ten sposób możesz dostosować do swoich potrzeb wszystkie składniki płacowe wchodzące w wynagrodzenie brutto pracownika oraz potrącenia niezbędne do prawidłowego wyliczenia wynagrodzenia pracowników. Nie możesz jednak modyfikować składników obligatoryjnych wymaganych przepisami prawa, które dostarczane są wraz z instalacją systemu. Jest to niezwykle ważne, ponieważ od tego zależy poprawne naliczanie płac w kolejnych miesiącach. Jeżeli poprawnie zdefiniujesz składniki przed przystąpieniem do pracy z iPersonel, to w kolejnych miesiącach wynagrodzenia będą naliczane w pełni automatycznie. Pozostałe zakładki to także inne możliwości wprowadzenia własnych ustawień decydujących o sposobie naliczania składnika. W zakładce Księgowanie możesz ustawić, jakiego stanowiska kosztowego dotyczy wyliczony składnik oraz dokonać ustawienia schematu dekretu księgowego. W zakładce Dodatkowe możesz ustawić wpływ na poszczególne podstawy, m.in. na podstawę ubezpieczenia zdrowotnego czy podstawę zasiłku chorobowego. Wystarczy, że ustalisz, czy dana podstawa ma ulec obniżeniu, podwyższeniu, czy też składnik nie ma na nią wpływu. To Ty ustalasz, jak wszystko ma być naliczone i zaksięgowane. W iPersonel bez problemu zdefiniujesz składniki płacowe, dzięki czemu każdy pracownik otrzyma prawidłowo naliczone wynagrodzenie. Dostęp do modułu definiowania składników płacowych posiada tylko administrator.
Przejście do modułu list płacowych pozwoli Ci na łatwe i szybkie prześledzenie sposobu naliczania wynagrodzenia dla danego pracownika z rozbiciem na poszczególne składniki. W tym celu wskaż interesującą Cię listę płacową i z operacji znajdujących się po lewej stronie wybierz Wgląd w listę płacową. W tym miejscu możesz przeglądać poszczególne informacje dotyczące wygenerowanej listy płac. Jest to szczególnie przydatne w przypadku konieczności wyjaśnienia jakichkolwiek wątpliwości. Na roboczym podglądzie listy płac system w czytelny sposób prezentuje użytkownikowi sposób wyliczenia danego składnika. Poprzez funkcję zagłębiania możesz łatwo sprawdzić poszczególne składniki płacowe będące funkcjami obliczeniowymi. Stanowi to dużą pomoc przy uzgadnianiu listy płac, bo skraca czas potrzebny do przeanalizowania kalkulacji danego składnika płacowego. Z iPersonel masz pewność, że prawidłowo i w pełni automatycznie naliczysz wynagrodzenia nawet dla wielu tysięcy pracowników.